Przypomnijmy, do zdarzenia doszło w nocy z 26 na 27 stycznia. Trzech zamaskowanych sprawców wdarło się do domu przedsiębiorcy, steroryzowali domowników i zabrali pieniądze. Ich łupem padła suma 190 tysięcy złotych w walucie polskiej i obcej. Wczoraj zatrzymani przez policję podejrzani o napad doprowadzeni zostali do prokuratury w Kamiennej Górze.
W wyniku działań policji początkowo zatrzymano kilka osób, z czego materiał dowodowy wskazuje na trzy osoby, którym postawiono zarzuty na razie rozboju. Te zarzuty ulegną zmianie, bo pan właściciel miał obrażenia, w związku z tym po uzyskaniu opinii te zarzuty będą ulegały zmianie. Z tych trzech osób podejrzanych jedna w niedzielę został skierowany wniosek o rozpoznanie, o zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztu. Wczoraj sąd zastosował taki środek. Wczoraj było słuchanych kolejne trzy osoby jeszcze, z czego jeden z podejrzanych, prokurator zastosował środki wolnościowe. Natomiast wobec trzeciego po przesłuchaniu został sporządzony wniosek o zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztu. O 17 został złożony taki wniosek. Dzisiaj czekamy na godzinę, kiedy sąd wyznaczy posiedzenie. Zobaczymy, jaki będzie skutek, jaki będzie finał tego wniosku. Wszyscy byli karani, inni tam za oszustwa, za kradzieże, no i za podobne, tak, oraz za przestępstwa przeciwko życiu i zdrowiu.
Czyli za podobne czyny?
Dwóch z nich na pewno odbywało kary pozbawienia wolności, w tym jeden z tych panów kilkunastoletni wyrok odbywał. Dwie osoby są mieszkańcami Wałbrzycha, jedna osoba nie posiada stałego miejsca zameldowania ani pobytu.